Dziś pokażę stary dom, który poddany niedrogiej metamorfozie stał się domem marzeń. Nasi bohaterowie, kiedy byli młodym małżeństwem, jak wielu Polaków, mieszkali w bloku. Kiedy na świecie pojawił się owoc ich miłości i swoimi malutkimi łokciami zaczął coraz szerzej rozpychać się na niewielkim metrażu, stwierdzili, że muszą zapewnić mu pokój i duże podwórko, gdzie mógłby się wyszaleć. A więc podjęli decyzję, że stworzą mu dom stary, ale w nowym wydaniu.
Jeżeli chodzi o porównanie dużego mieszkania w Warszawie, a domu pod Warszawą, to zdecydowanie, zdecydowanie i w ogóle nie ma tu żadnych minusów, polecam dom. Poczucie tego, że tu nikt nie zagląda nam do okna i możemy w każdej chwili wyjść na spacer, nie musimy jechać gdzieś do parku specjalnie, tylko po prostu wychodzimy i naprzeciwko mamy las. No, daje tyle możliwości, radości, że no, nie da się tego opisać, tak? To jest w ogóle nie do porównania.
Wchodzimy do domu przez drzwi w takim pięknym odcieniu butelkowej zieleni, ale pierwotnie te drzwi były brązowe i nieatrakcyjne, więc właścicielka je odmalowała. Jesteśmy w przedsionku dość obszernym, bardzo długim, ale jako że za plecami mamy zachód i niewiele przeszkleń w tym miejscu, to to pomieszczenie jest słabo oświetlone. Zostało rozświetlone poprzez zastosowanie białego koloru na ścianach, zabudowie, podłodze czy chociażby na tej białej cegiełce. Dodatkowo wąski przedsionek optycznie został powiększony poprzez te lustra na skrzydłach od garderoby. Z przedsionka przechodzimy do holu, który jest całkiem sporych wymiarów jak na dom, którego całkowita powierzchnia wynosi 105 m2. I gdyby nie był to stary, odnawiany budynek, ale dom budowany od samego początku, to z pewnością, o ile pojawiłby się w nim hol, to byłby mniejszy i udałoby się tutaj wygospodarować na przykład miejsce na niewielki gabinet. A za moimi plecami przejście m.in. do toalety oraz do łazienki. Z pewnością zauważyliście, że łazienka jest dość wąska. To trudny układ w aranżacji, ale tutaj projekt jest bardzo ergonomiczny, bo od razu po lewej stronie mamy szeroką szafkę łazienkową, dwie umywalki i podłużne lustro. Następnie zabudowę, gdzie przechowywane są różne akcesoria łazienkowe. Została tu także zabudowana pralka i suszarka, a na końcu miejsce relaksu z wanną. Łazienkę z pewnością można byłoby powiększyć o pomieszczenie znajdujące się za tą ścianą, czyli WC, ale dzięki temu, że zostały one rozdzielone, to mieszkańcy W jednym momencie, w zależności od swoich potrzeb, mogą korzystać i z WC-tu, i z łazienki. Z holu można przejść także do sypialni rodziców, a naprzeciwko, pod ich czujnym okiem, mieszka ich największy skarb. Witam w dziecięcym raju, czyli w pokoju Grzesia. Te pomieszczenia mają to do siebie, że często panuje tu chaos i bałagan, ale w tym wypadku jest trzymany w ryzach, między innymi dzięki takiemu regałowi, w którym to znajdują się kubiki, a w nich schowano wszystkie zabawki. W tym miejscu coś, co z pewnością przypadnie do gustu nie tylko małym, ale również większym dzieciom, czyli taka oto huśtawka. Zwróćcie uwagę na to obszerne łóżko. Grześ jest młodym, prawie czteroletnim mężczyzną, który nie potrzebuje tak dużego łóżka, ale co innego jego rodzice, którzy czasem czytają mu bajeczkę na dobranoc i zdarzy im się razem z nim przysnąć. Dzięki temu, że to łóżko jest tak duże, również i oni wyśpią się tu wygodnie. Opuszczamy hol, mijając po prawej stronie biblioteczkę i tak oto znajdujemy się w układzie podłużnym trzech pomieszczeń. Salon, jadalnia oraz kuchnia, której granice oddziela ta oto półwyspa, czyli blat roboczy. W tym miejscu mamy obszerny zlew oraz okno, przez które możemy spostrzec, czy akurat do domu wracają nasi ukochani. Jeśli tak, to od razu możemy przystąpić do przygotowywania posiłków dla nich. W tym miejscu w kuchni zazwyczaj znajdują się szafki kuchenne, ale tutaj ich zamontowanie było niemożliwe. A to z tego względu, że jesteśmy w starym domu, a w starych domach nierzadko jest tak, że nie każda ściana jest idealnie prosta. Tutaj odchylenie pomiędzy podłogą a sufitem wynosi aż 4 cm i poprawne zamontowanie tych szafek było niemożliwe. Mimo to znalazło się tu miejsce na takie oto zgrabne, także funkcjonalne półeczki. Ostatnie pomieszczenie to salon. Kiedyś wyglądał kompletnie inaczej. Mieliśmy tu ślepą ścianę, a na niej meblościankę z telewizorem. Ale jako że jest to kierunek południowy, czyli największa ekspozycja na światło, które doświetla nam pomieszczenia wewnątrz domu, to właściciele wykuli tu duży otwór i włożyli okno tarasowe, a dodatkowo dobudowali taras. Bardzo dobra decyzja. Ale największą atrakcją tego salonu jest zdecydowanie kominek, z którym wiąże się pewna mrożąca krew w żyłach historia.
Największą niespodzianką, niestety przykrą, okazał się kominek. Chciałam go wyremontować z uwagi na to, że poprzedni wygląd nie podobał nam się do końca i chcieliśmy położyć czerwoną cegłę. No, było wielkie przerażenie i zaskoczenie, gdy panowie, którzy go remontowali, powiedzieli nam, że były w nim już dwa pożary. I tak naprawdę, gdyby ten kominek nam się podobał i gdybyśmy go zostawili, no mogłoby to się skończyć tragicznie dla nas. Dom ma wymiary 8 na 12 metrów plus wysokość 5 metrów. Powierzchnia całkowita to jest 105 metrów kwadratowych plus taras 28 metrów kwadratowych.
Jak w przypadku każdej metamorfozy trzeba ostrożnie podejść do zagadnienia zastanej materii i tego, w jakiej jest kondycji. Nierzadko trzeba wymienić cały dach i więźbę dachową. Tutaj na szczęście dach był w dobrym stanie. W gorszym była instalacja elektryczna, która w całości została wymieniona i hydrauliczna, którą częściowo wymieniono, bo co ciekawe, ciepła woda była dostępna w łazience, ale w kuchni już nie. A to nie koniec przygód, które nas spotkają, kiedy podejmiemy się wyzwania renowacji starego domu.
Z uwagi na to, że przenosiliśmy się z bloku, nie wiedzieliśmy w ogóle, na co zwracać uwagę przy kupnie domu. Dlatego poprosiliśmy panią, która jest kierownikiem budowy, żeby sprawdziła ten dom pod kątem ścian, grubości ścian, grubości ocieplenia, czy właśnie dach nie przecieka, czy damy radę jeszcze na tym dachu troszeczkę pomieszkać. No i pani rzeczywiście przyszła, powiedziała, pochodziła, popukała, weszła na strych, no i powiedziała, że wszystko jest okej, wszystko jest solidne, no wiadomo stare, tak, bo dom jest z lat 50., no ale że wszystko jest w jak najlepszym porządku. Jak się okazało, jak weszła ekipa remontowa, no jednak nie było wszystko w porządku. No było bardzo, bardzo dużo uchybień. Elektryka była praktycznie cała do wymiany, część hydrauliki, już nie mówiąc o jakichś tajemniczych piwnicach pod łazienką. Także no to wszystko trzeba było doprowadzić do stanu bezpiecznego, tak? Przede wszystkim bezpieczeństwa, żeby nam się nic nie stało. Więc no było kilka niespodzianek.
Mieszkanie w dużym mieście czy dom pod miastem? To fundamentalne pytanie, które dzieli społeczeństwo niemal tak głęboko, jak pytanie o to, czy kibicujesz Barcelonie czy Realowi. Zarówno jedne, jak i drugie rozwiązanie ma swoje wady oraz zalety, ale decydując o tym, gdzie spędzimy resztę życia, myślimy przede wszystkim w kontekście naszego portfela i tego, co w nim się znajduje.
Dom kupiliśmy w 2018 roku za kwotę 433 tysięcy złotych wraz z działką o wielkości 1500 metrów. Na remont wydaliśmy około 200 tysięcy złotych. Początkowo planowaliśmy budżet w wysokości 100 tysięcy złotych, jednak w trakcie remontu wychodziły inne rzeczy, takie jak wymiana pieca czy brak ciepłej wody w kuchni. Także budżet wzrósł nam dwukrotnie.
Przytulny, rodzinny i klimatyczny. Taki jest ten dom. Zuzie i jej rodzinie udało się ocalić budynek, a przy okazji spełnić marzenie o domu pod miastem.